Jo, stream działa. Dobra. Graj. Damn, gramy w szachy. Zgrać z botami. Start. Hmm. A to tak wygląda. Coach! Tego nie ma na aplikacji. Trener David. Czy to jest Dawid Czerw Reference? Dobra, zagrajmy z czarnym. Better feeling. Dobra. Centrum przyjęte. Mm. To nie fajnie. Będę mógł zrobić ładny ruch. Pa. Tak. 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 Czy tak? Tak. Tak. Dobra. Tylko trzeba się pozbyć tego. Dobra. Bardzo fajne gońce. O Boże. Hmm. Hmm. O. Darmowy skoczek. Hmm. Okej.
Hmm. Hmm. Kurde, gaina sobie muszę obniżyć. To jest gain? Czy volume? Um, tu. Nie. Mm. No tak średnio bym go zamatował. Ta królowa to jest tragedia. Dobra. Myślę, że tak bym zagrał. O! Mm. Tak. Nie, to jest blunder tu. Mm. Teraz go wykończyć. Tak. Tak. Mm. Dobra, trzeba powiedzieć tak. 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 Jeszcze może się królową zasłonić. To wtedy wchodzę dwoma wieżami, dobra. Okej. Tego nie przewidziałem. I tak jest inicjatywa. Mm.
Tak. No, teraz można. Hetman. Dobra. Przegląd partii trzeba odpalić. Game Analysis. Bra. Pik blunder był? Zero blunderów miałem. Jakiś wspaniały ruch. Aha. Co? A, dobra, to był ten ruch. Co to jest? Um, that's crazy. Dobra. Następny bot. Gramy Gambit Królewski. Bo jestem królem, dlatego gram Gambit Królewski. O, hell nach! Pionek za darmo? Mm. Dobra, nawet dobre centrum jest. Mm. Dobry ruch. Tu bym zagrał, ale nie wiem jak. Aktywnie. <coughs> Aktywnie. Keep pressing. Mniej agresywna roszada. Uuu, dzień dobry. Ty, pająk zbije. O, krap. Dobra, nie. Jak zbije, to mi wejdzie pionkiem, taki bolec będzie niefajny. Dobra, nie, bo hetmana nie będę święcić chyba. No i fork jest.
Dobra. Oj, oj, oj. No i odbijam. No i chill guy. No i tracę trochę materiału, ale to tak. Mam dalej plus jeden. Good. Great. Very good, very nice. Nie grozi mi mat. Um. Nieważne, gdzie celuję, to dostaję grzmota. No i dobrze. A! Dobra, chyba to wygram. Teraz tylko nie zgrzmocić. A... Mogę się cofnąć sobie tu. Um. Wymiana hetmanów. No jestem wieżę do przodu. Znaczy... No, wieżę do przodu. Great! Pionek bardzo cenny. Pionek. Czemu mi nie zbiła? A, bo nie mogła, dobra. To był dobry ruch. A... Kurde, mi się tak przesunęła niefajnie. Mm, bocik. Pionek podwaliłem. Para... Nie, dobra, nie, bo ja atak robiłem, nie. Odkleja. Dobra, goniec w klatce musi być. Kompletne rozmiażdżenie bota. Tu, na, trój, na trzecią linię będą. Nie ma. Nie dla psa kiełbasa, jak to się mówi. Nie dla psa.
Tak. Wchodzimy tu, następnym ruchem skrajamy piona. Potem matujemy. Jakby podchodźmy tymi pionami. Wszystkie piony musimy wymienić. Niebezpiecznie już się robi. A! No! Wygrana. czterdzieści jeden posunięć. O Boże, zlagowało mnie. Wow, wow, wow. Come on! Czy z dodatkami nie laguj, mam premium. Dobra. Jakiś szybki schemacik leci. Klasyczne matowanie. Jak tego nie skończę, to... Oj. Jak zwykle. Pyk. Let's go! Pokonałem trenerkę Monikę. Jaki, jaki ranking? dwa tysiące, no, no i to jest mój przeciętny ranking. Może, yo, blunder zrobiłem? Yo. Co tu się wydarzyło, że blunder zrobiłem? Przejdźmy do blunderu. No, no i opening dobrze zagrałem. To jest blunder? Wait, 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 what the fuck? Tak, co? Jak przeoczenie. What the heck? A, bo bolca ma, dobra. Nie zauważyłem. Błąda to mi. Blunder? A ja podstawiłem wolnego piona? A, że podstawiłem, dobra. Czaję bazę. Ty czekaj mi. Nie no, stream jest publiczny. Dobra. Trzeba shota zrobić.
Dobra, następny bot to już jest Trainer David. dwa tysiące ranking. Okej, jak mi tu zagra. Hell nah! Bardzo ciekawa struktura pionów, nie powiem. Mm, tu jest słaby punkt. W sumie zrobić taki support, ale tak nie. No tak, nie wiem, nie wiem, nie wiem. A jakby tego pionka. Mm, tu byłby... Tego się trzeba pozbyć. Czyli tego się trzeba pozbyć. Trzeba się tym ruszyć. Come on! Wymienię to. Muszę to wymienić. E, o Jezu. G jeden ciekawy ruch. Bardzo ciekawy. Mm. Centralizujmy te piony. Bła. Blunder. S. What the heck? Co to za ruch? Strange. Według mnie przegrzmociłem już, ale to już moja wina. Come on. Come on! Nie z wszystkich stron. Come on. To jest, to był zabójczy goniec. Zabójczy. Come on! Ej! What the fuck is that? Ne. No hell no, jak podstawiłem znowu. Nie, dobra, nie, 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 kiss. Surrender. Nowy bot. Adaptive, Advanced. Advanced. Zagramy Advanced. Trzeba troszeczkę.
Damn. Kurde, czytam sobie powiadomienie z CapCut. Dobra. Trzeba coś rzucić. Um. Waiting for... I jakiś Peter Griffin mi wyskoczy. O. Dobra. O, dzień dobry. Dzień dobry. Co to jest za pozycja, moi drodzy? French Defense Advanced Variation. Nie, nie, nie gram Francuza. Nie, nie, I'm not French. What do you have? Dobra. Your text. Um, ja czekający na kogoś, który wbije, kto wbije na streama. Daj, odda. Um, bam, bam, bam. Nie no, brzmi jak jakiś motor. Pauls? French Defense Advanced Poulsen Milner Barry Gambit. Ha? W życiu. Siódmy ruch już roszada może być. Okej. Schowajmy tego gońca. Spoko snajper na, na... Boże. Spoko snajper na to pole jest. Tak. Jakoś tego, tego ziomka trzeba pozbyć. Tak wiecie, otworzyć linię. Półotwarta linia tu. Półotwarta linia tam. Um, jak zbiję, tu zbiję. To ja muszę mieć czym odbić. No. Teraz pokornie powinno... No nie no. Come on! Pyk. Tu mi zbije. Ale dobry trade był. Bad. Centrum przejęte. Czemu ja podwalam tyle? Come on. Ty, spróbujmy zamknąć tego hetmana w klatce. Ty, operacja zamknięcie w klatce. Tu, tu, tu. Ła, ła, ła.
Dobra, tu mi, tędy mi wyjdzie. Tędy mi wyjdzie. Trzeba te dwa pola zabezpieczyć. Aggressive. Nie, surrender. Co to, co to było w ogóle? Um, the... Dobra. Eksportujemy, dobra. Rewanż. Come on, Sycyl kolejny raz. Znowu tak zagram. Alapin. Mogę w sumie zbić, zbić, ale to tak nieciekawie. To jest Advanced Variation. Bo jestem Advanced Player. Advanced Player. Um, społeczność sto powiadomień dostałem. What to o, Improvers. dziesięć tysięcy nieprzeczytanych powiadomień. Było na czeską Polskę, to miałbym trzysta tysięcy nieprzeczytanych. Dobra, postujemy. No nie, źle przycięło, come on, CapCut. Byłem miły ostatnio i tak się odwdzięczają. Zagrajmy ten sam schemat. Tylko żeby mi tu nie wbiło już. Mamy... Paulsena, tak! O nie, daddy. Tą otwartą linię trzeba przejąć. Ja wiem dokładnie jak. Wierzę. Spoiler. Spoiler alert. Pa! <gasps> O! Ty! Ale nie, bo wtedy jest grzmot. Wymiana, wymiana. Wymiana, ale jestem... Nie, ja ostatni biję. Nie, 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 nie. No, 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 no. Trzeba... Kurde. Mid pozycja. Mid. Um, pionek wisi.
Coś z tym faktem trzeba zrobić. Ale co? To jest dobre pytanie. Stop CapCut. Nie, nie, nie dołączam do pro. Ale ja na streamie czekając na kogoś, żeby wbił na niego. O! Ktoś bije, to będzie beka w ogóle. Zapisz na urządzeniu. Dobra. To jakby nie istniało. Jakby, jak to obronić? Tak? Okej. Tylko potem roszady nie będę mógł zrobić. Tin, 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 tin. Kurde, szach. Nie zauważyłem. Trzeba będzie mata zrobić szybko. Dwie wieże podwaliłem, ale to nie, nie jestem Ameryką, więc... Dobra, trzeba szybkiego mata wlepić. Tak. Inwalida królowa. Pyk. O, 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 coś z tego będzie.
Tomek.
Come on, come on. Co? Am, am.
Ćwiczenia.
Kysmy.
Idziemy.
Gdzie?
Na rehabilitację.
Co? Kiedy? What the fuck? Come on! Kurde no.